Cześć, z tej strony Paweł Palicki, sklep internetowy poolsystem kropka p l. Dzisiaj pokażemy Wam, jak mierzyć podstawowe parametry wody za pomocą najpopularniejszych testerów do basenów na tabletki. Parametry, jakie będziecie mierzyć w swoim basenie, to poziom pH, wartość chloru lub aktywnego tlenu. Wszystko zależy od tego, na jaki rodzaj dezynfekcji się zdecydujecie. Zakłada się, że poziom pH powinien mieścić się w skali między siedem a siedem przecinek cztery, wartość chloru między zero przecinek sześć a jeden miligram na litr, a wartość aktywnego tlenu między pięć a osiem miligramów na litr. Najpopularniejszym sposobem do zmierzenia tych parametrów jest użycie testera na tabletki. W skład zestawu wchodzi plastikowa obudowa, dwukomorowa kuweta do pomiarów, dwadzieścia tabletek Phenol Red Rapid do pomiaru odczynu pH i w zależności od wyboru dezynfekcji wody dwadzieścia tabletek D P D jeden Rapid do pomiaru chloru wolnego lub dwadzieścia tabletek D P D cztery Rapid do pomiaru aktywnego tlenu. Zasada działania jest bardzo prosta. Nabieramy wody do kuwety. Pamiętajcie, aby robić to troszkę głębiej z basenu zawsze. I odpowiednio dodajemy tabletki, najlepiej bezpośrednio do przegrody. Phenol Red do tabletki z pH. Pamiętajcie, że lepiej nie dotykać tych tabletek, czyli bezpośrednio sobie wkładamy. A do D P D jeden do wartości chloru. Zamykamy kuwetę. Musimy lekko potrząsnąć i sprawdzamy wartości, porównując z naszą skalą. Widzimy, że pH jest między siedem a siedem przecinek dwa, więc idealne. Chlor w okolicy jedynki, więc także mieścimy się w skali. Jak widzieliście, w naszym basenie parametry mieszczą się w skali. Oczywiście nie zawsze tak jest. Warto pamiętać, że przy za niskim pH stosujemy środki pH plus, przy za wysokim pH minus. Dozując je do basenu, pamiętajcie, żeby kolejny pomiar zrobić za przynajmniej dwie trzy godziny. Dajcie środkom troszkę popracować. Przy za wysokim chlorze można poczekać, aż chlor się utleni, czyli zmniejszyć dozowanie lub po prostu je na chwilę wstrzymać, albo użyć odpowiedniego środka do zbicia chloru. Przy za niskim chlorze należy zwiększyć dozowanie do basenu. Najważniejsze to badać parametry regularnie, ponieważ dzięki temu jesteśmy w stanie zapanować nad dozowaniem chemii, co sprzyja nam w utrzymaniu naprawdę bardzo krystalicznie czystej wody.
Zapraszamy na sklep internetowy poolsystem kropka p l i na kolejne odcinki. Do zobaczenia.